Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie w ten ważny, wigilijny dzień 24 grudnia roku pańskiego albo panieńskiego 2022. Nie wiem, czy jest coś takiego jak rok panieński. Jeśli jest, to whatever. Jak tam u Państwa? Wszystko dobrze? Przygotowania do świąt bardzo dobrze? Na pewno tak. Chociaż pewnie nie u wszystkich jest tak wesoło. A powiedziałbym, nie no, nie będziemy tak pesymistycznie. Chciałem rzec, że niektórzy mają przechlapane, bo to nie, to też pesymistycznie. Kurde! Co za dzień! Jest we mnie dzisiaj dużo radości. Ja wyszedłem rano do sklepu zaraz tuż po otwarciu i kupiłem dużo mandarynek, dużo jabłek. Moja rodzina jest przeszczęśliwa, bo mandarynki są bardzo popularne u mnie w domu. I takie się świąteczne zrobiły, proszę Państwa, jakieś tak towarzyszą nam od wielu, wielu lat. Jak tylko komunizm się w Polsce skończył, co za dziecięcia pamiętam, to zaczęły się pojawiać owoce cytrusowe. Najpierw na święta, tak ostrożnie, bo to drogie było być może, albo egzotyczne. I nie do końca było wiadomo, czy egzotyka podczas takich świąt, wtedy bardzo przecież związanych z religią, czy wypada? Ale mandarynki się przejęły, bo zdaje się, że o tej porze roku z jakiegoś powodu są najlepsze. Moja żona zawsze powtarza. Remigiusz, o tej porze roku mandarynki są najlepsze. Mówię, ciekawe dlaczego. Też nie wiem do końca dlaczego. Może Państwo wiedzą, ja się chętnie dowiem. Potem będę mógł tą mądrością podzielić się z rodziną, na przykład podczas świąt. My siądziemy do stołu i powiem, kochanie, <laughs> a wiedziałaś dlaczego? Na święta i wtedy powiem tą wiedzę, którą od Państwa uzyskam. Także proszę mnie nie ściemniać, bo potem wyjdę na matoła. <laughs> A to niedobrze, bo podobno coś się zdarzy na święta, to potem przez cały rok przyszły. Takie są opowieści? Dlaczego wspominam o tym, że niektórzy nie mają wesoło? Otóż byłem wczoraj u barbera. To. <laughs> I barber mi powiedział tak. Ja mówię, wiesz co, kurde, święta fajnie, super fajnie, cieszę się, ale zostaniemy w domu, bo nasz syn zachorował, grypę ma. On mówi, ty serio? Ja mówię, no serio. A wyobraź sobie, że jesteś siódmym klientem, który mi dzisiaj to mówi. Okazuje się, że mnóstwo ludzi ma dokładnie ten sam problem. Dzieciaki chore i nie wyjeżdżają na święta do rodziny. I gdzieś tam cały czas mam takie w podtekście poczucie, że no czasami Fajnie jest pojechać, ale to jest wyjazd. A tak w domu nie ma nic lepszego niż w domu. Ja uwielbiam w domu spędzać święta. I wiele osób też się tak wypowiada w tym kontekście, że że nie pojadą, ale z drugiej strony. I wczoraj był taki dzień dla wielu osób, że się robiło dużo zakupów, żeby nadrobić. My z żoną żeśmy chyba nadrobili. Ja wczoraj zrobiłem jeszcze sałatkę, kupiliśmy rzeczy, zrobiliśmy barszcz? Nie, zrobiliśmy to nadużycie. Moja żona zrobiła barszcz, zrobiła ciasto, ja zrobiłem tylko sałatkę. Ale siedziałem z moją córką i żeśmy tę sałatkę przygotowywali. Moja córka jest cudowna pod tym względem, bo się strasznie lubi angażować w moje gotowane. Jak ja gotuję, jak ja coś robię, ją zawsze ją wołam, mówię: Olu, pomożesz mi coś? I ona bardzo często chętnie odpowiada. Czasami się nudzi w trakcie i odchodzi, ale muszę przyznać, że i tak ma więcej cierpliwości. Mój syn absolutnie do kuchni mojej się nie zbliżał. Prawdziwy z niego mężczyzna w odróżnieniu do mnie. <laughs> Ale ja mam też dużo cierpliwości, jak gotuję, to nigdzie się nie spieszę, robię to powoli, jak moja córka też się nie spieszy, bo nie potrafi, bo ma 5 lat, to mi to zupełnie nie przeszkadza i mamy taki czas dla siebie i tam sobie gadamy o różnych rzeczach, bo o czym tu można gadać z przedszkolakiem. Ale w międzyczasie ona coś posoli, coś pomiesza. Wczoraj ścierała mi jajka do sałatki. Ścierała, znaczy przepuszczała przez tą, jak się robi sałatkę z jajkami. <laughs> Proszę Państwa, to pewnie doskonale wiecie, ale w ramach jakiejś opowieści to powiem jedynie, że przepuszcza się przez taką, to nie jest tarka, tylko to jest taka siateczka metalowych takich drucików przechodzących pod kątem 90 stopni. I tam taka gilotyna trochę dla tego jajka, więc ona się tym zajmowała, a że jajek było 10, to na długi czas wystarczyło jej zabawy. No więc żeśmy tak, i tak przypomniały mi się te wszystkie momenty cudowne, kiedy ona mi pomaga w kuchni, no i takie świąteczne są nastroje, może będzie mi pomagała dłużej. Fajnie by było, gdyby ktoś u mnie w rodzinie wykazał się takim zamiłowaniem do gotowania jak ja, bo moja żona owszem, dobrze, dobrze gotuje, ale ona chyba się zajmuje tym w ramach, ja wiem, no bo trzeba coś zjeść, nie? Tam nie ma w niej takiej, ale lubi dobre rzeczy zjeść i lubi dobre rzeczy zrobić. Ale może nie do tego stopnia jak ja, ja to mam trochę fioła na tym punkcie i lubię eksperymentować. Tak czy inaczej. A właśnie, oczywiście święta się zbliżają, ja z pewną radością o nich opowiadam. Wydaje mi się, że ten vlog to jest to taka dygresja. Ten vlog, powód, dla którego tego vloga nagrywam, jest taki, że fajną muzyczkę wczoraj znalazłem do vlogów świątecznych i <laughs> chciałbym użyć jeszcze raz. <laughs> Gwiazdkę przyniosłem z dworu, bo mamy taką wystawioną. Wczoraj żeśmy ozdobili w ogóle drzewa na zewnątrz, jakieś tam żeśmy... Znaczy przez ostatni tydzień mieliśmy tam takie przyozdabianie tych domów. Czy ja o tym opowiem teraz? Tyle mam dygresji. Mam w ogóle wrażenie, mamy takiego sąsiada gdzieś, znaczy sąsiada, ulicę dalej, czy tam dwie ulice dalej, ale w ramach tego mojego osiedla, że ma tak kolosalną ilość światełek, że mi się przypomina święta w krzywym zwierciadle z Chevy Chase'em, to była rodzina Griswoldów czy coś, że jak on odpala światełka, to w całym mieście prądu zabrakuje.
Po prostu szaleństwo jakieś takie totalne. Pomyślałem, że przyozdabianie domu to jest dla niektórych jak operacje plastyczne. Nie wiesz, kiedy się zatrzymać i na końcu się robi trochę <laughs> niepokojąco, jak się patrzy na twój dom. Ale często z żoną przechodzimy tam w ramach naszych spacerów takich trochę sportowych i podziwiamy jak facet. I to jednak wzbudza naszą radość, jak ktoś tak przyozdobi dom. Więc w tym roku postanowiliśmy zabłysnąć tutaj na ulicy. I chyba mamy najwięcej różnych światełek i lampek, ale ze smakiem, bo moja żona, dla mojej żony to jest ważne, więc nie jest jakaś tam kolosalna ilość. Ale fajnie, fajnie, żeśmy wczoraj dołożyli właśnie ostatni łańcuch. 19 metrów kupiłem i moja żona mówi, chyba za krótki, chyba za krótki, ciągle trzeba było kupić ten 22. Może trzeba było kupić to na takie chude drzewko, żeśmy zawiesili, jak się owinie parę razy, to nagle się te światełka kończą i o, mogłoby być inaczej, mogłoby być lepiej. Nie, kochanie, cudownie jest. Ona mówi, no fajnie jest, fajnie, fajnie. No ale wracając do tego, od czego zaczynałem, że świętom oczywiście muszą towarzyszyć komentarze na YouTubie, że jesteś niewierzący i święta uskuteczniasz? Proszę Państwa, to już jest bardzo, od bardzo, bardzo dawna takie kulturowe bardziej zjawisko niż religijne, ta Wigilia. Poza tym, żeby autentycznie oddać religię, która pasuje do tego święta, to musiałbym powrócić do pogaństwa, bo to nie chcę nic u nikogo oskarżać, ale tę choinkę to chrześcijanie pod Ewangelii poganom. To jest święto, które ma swoje korzenie jeszcze przed chrześcijanizmem. Przed chrześcijaństwem? Się nasłuchałem ostatnio różnych, kurde, influencerów i mi się wyrazy mylą. Przed chrześcijaństwem. Więc to nie jest tak, że musiałbym powrócić do korzeni naszych słowiańskich i pogaństwo. Co jest grane? Pogaństwo zacząć uskuteczniać, żeby to święto docenić w pełni. No i tak Państwu opowiedziałem tę poranną historię. Wczoraj, a właśnie, wczoraj wspomniałem o tym, że warto jakieś komentarze i tam lajka zostawić pod filmem i to zawsze żałuję, jak o tym wspominam. Pewnie teraz też będę żałował. To jest tak, że tego typu rzeczy to jest coś, co karmi algorytm, ale nie karmi dla mnie tego algorytmu, tylko dla was. To znaczy, jeżeli coś lubicie oglądać, to jeżeli tam spędzicie przy tym filmie czas albo przy tym twórcy, zostawicie lajka i zostawicie komentarz, to jest większa szansa, że potem kolejny film tego twórcy wam się pokaże w jakiś sposób. Więc to tak, oczywiście u mnie to jest w statystykach widoczne i mogę pójść z wypiętą piersią, zobacz kochanie, jak mi tutaj ludzie lajkują filmy, ale w ramach algorytmu to bardziej działa pod was niż pode mnie. No pode mnie jakby siłą rzeczy. To jest transakcja wiązana, więc ja też korzystam, no ale... No, więc w tym kontekście, bo już mi ktoś napisał w komentarzu, ej, ile ci tych komentarzy potrzeba, bo mogę tutaj coś załatwić. Nie, nie o to chodzi, <laughs> że ja chcę mieć dużo. A, Boże. No ale dobra, dziękuję za miłe chęci. Za świąteczne miłe chęci. Jeszcze coś Państwu chciałem powiedzieć. O właśnie, postanowiłem też te dramy sobie, omawianie różnych dram, a jest ich sporo, gdzieś tam się pojawiają. Boże, ten internet.
Ten nasz... Ja lubię YouTube'a i lubię tu być i lubię nagrywać filmy i tak sobie myślę, że niestety topka internetu, topka YouTube'a jest skupiona wokół takich ludzi, którzy... Jedyna topka, na jakiej powinni być, to topka kopania w tyłek. Ale no są tam i gwiazdorzą i na YouTuberów patrzy się przez pryzmat właśnie takich młodocianych patologii. I na mnie też się, bo jestem YouTuberem, też się patrzy przez pryzmat, takim, wracają te śmieszki. Co robisz? Filmiki nagrywasz w internecie? O, pijesz alkohol? Przed kamerą? Nie! Opowiadam o świętach, o rodzinie, o pogaństwie opowiadam. Takie rzeczy opowiadam. Dobra, a właśnie, nie dobra, chciałem powiedzieć, więc podaruję Państwu opowiadanie o tych patologiach na święta. <laughs> Ale po świętach wracam, bo jest dużo, dużo zabawnych rzeczy do opowiedzenia. I tak sobie myślę, że ten mój sposób opowiadania o tych rzeczach jest takim złotym środkiem między rokobraża, które mnie mierziło w pewnym momencie już, bo takie mi się wydawało. O Jezu, dużo by o tym opowiadać, zostawię sobie to na inną okazję, ale jest czymś takim między komentary klasycznym, które jest popularne, a rock obraża, że tam od czasu do czasu próbuję podrzucić jakiś żarcik taki niewinny trochę, jakąś szpileczkę to tu, to tam, ale nie jest ona taka bardzo, bardzo szydercza. Ja taki nie należę do ludzi bardzo szyderczych. I z tym optymistycznym akcentem się z Państwem żegnam. Mam nadzieję, że dobre dzisiaj będzie kolacja, obiado, kolacja, nie wiem, o której tam jecie. Pogoda się popsuła, pada deszcz, miał być śnieg na święta, prawie był. No, więc mam nadzieję, że jedzonko będzie dobre, prezenty będą fajne i ci, którzy znaleźli się w podobnej sytuacji jak ja, że się wyrobili na te święta i kupili wszystko, co jest potrzebne i zrobią wszystkie rzeczy. Ja dzisiaj będę rybę robił jeszcze przed kolacją. Moja żona kupiła łososia chyba, to jest jedyna rzecz, jaka została. Ja z reguły na święta lubię robić tuńczyka. Oczywiście za każdym razem, jak robię tuńczyka, to myślę sobie, o, te biedne delfiny, mam nadzieję, że za dużo ich nie padło podczas połowów tuńczyka. Bo to delfiny to piękne i cudowne zwierzęta. Chyba już teraz te współczesne połowy, a zresztą co ja wiem, te współczesne połowy wcale nie są cudowne, nie? No dobra, nie chciałbym takim negatywnym akcentem kończyć, więc powiem, że ta ryba mi z reguły wychodzi smaczna. Więc tym razem trzeba będzie łososia zrobić. Łosoś taki nieświąteczny. Karpia pewnie bym nie zdążył kupić. Poza tym karpia chyba nie potrafię jeszcze robić, więc... Ale jakbym się postarał, tak czy inaczej będzie łosoś u mnie jako ryba. Strasznie drogi jest łosoś, okej. Lepiej było kurczaka. Kurczaka kupić i wsadzić w niego parę ości i udawać, że to ryba. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie. Wesołych świąt! Jej!